Wyspa niedźwiedzi.
Na wyspie tej królika z łóżkiem można spotkać. Wyspa niedźwiedzi to nie plotka, uwierzyć chciej. Oglądać film ten to jest gratka. Na wyspie tej balony będą niczym jabłka. Wyspa niedźwiedzi to nie plotka, uśmiechnij się. Tysiące przygód ciebie spotka. Tę wyspę pokochasz.
Tutaj śmiech wśród zmartwień znajdziesz też, lecz się nie przejmuj, niedźwiedź Eddie swych przyjaciół ma.
Eddie! Wracaj!
Grzecznie siądź, na wyspie z nami bądź, przeżywaj z Eddiem, bo to właśnie dla was jest ten film.
Wyspę niedźwiedzi przedstawiamy, najwyższy czas. Postać w filmie mnóstwo zdarzeń, miliony przygód oraz marzeń. Oglądaj nas, otoczy ciebie tysiąc wrażeń. Z tej wyspy niedźwiedzi, oglądaj nas.